To się ma.
Spidermanie, kto to jest ten doktor Michaels?
O.
Chyba jest głównym naukowcem pracującym nad oddechem diabła.
Dobra, jest git.
Znaleźliście go?
Tak i nie.
O, jest plecak, zajebiście.
Sable mówi, że trzymają go w jakimś bezpiecznym miejscu w mieście, ale nie chce zdradzić gdzie.
Dobra.
Myślałem, że współpracujecie.
Tu? Tu.
Ja też.
W porządku, mam pomysł, jak go znaleźć. Dam znać, jeśli się uda.
Przecież jakby jakiś losowy człowiek to znalazł, to selfie. Wiem, że to jest tylko gra, nie? No ale tak widzisz plecak przylepiony do tego, do ściany w losowym miejscu i tam zdjęcie Spidermana.
Hej, znalazłeś doktora Delaney?
W sensie, no Spidermana.
Tak, ale Lee też.
Tu też gdzieś jest, nie?
O nie, co się stało?
Lee go zaraził i zmusił do samobójstwa.
Gdzie to jest?
Straszne. Musimy go powstrzymać.
Musimy. Zanim Delaney zginął, podał Lee nazwisko. Morgan Michaels.
Morgan Freeman.
Morgan Michaels. Kto to?
Nie wiem, ale pewnie pracuje przy oddechu diabła. Dowiedziałaś się z tej teczki czegoś o oddechu diabła?
Tak, słuchaj. Parę lat temu Osborn zwrócił się do Fiska z prośbą o dyskretne zbudowanie laboratorium.
Tajne laboratorium? Na oddech diabła?
Jeśli jest tak niebezpieczny, jak myślimy, wszystko ma sens.
Gdzie ono jest?
Nic tu o tym nie ma. Osborn kazał Fiskowi wszystko usunąć. Mam tylko faktury z Fisk Construction opłacone z prywatnego konta Osborna. Znając Fiska, zachował je, żeby móc szantażować burmistrza.
Wszystkie ślady prowadzą do Normana Osborna. Chyba pora złożyć mu wizytę.
Wątpię, że cokolwiek ci powie.
Nie zamierzam go pytać. Dobra, tędy mogę się dostać do gabinetu Osborna. Nie mogę tam wejść, dopóki nie wyłączę modułów bezpieczeństwa. Ale jeśli mnie zobaczą, zamkną cały budynek. Mógłbym chyba zhakować moduły sieci bezpieczeństwa z zewnątrz.
Tą misję już trochę kojarzę. Ja się pamiętam, że taka była.
Są kable sieciowe. Po nich trafię do modułu bezpieczeństwa. Wygląda na to, że są 4 dookoła budynku.
No, Watch Dogs.
To powinno ułatwić sprawę.
W ogóle
Co jest? Ochrona, meldujcie.
zaraz skończę.
Oddział Sable Alpha w gotowości.
No to zacznę.
Wygląda na problem z prądem.
Rozumiem. Zostańcie na zewnątrz, a my spróbujemy to naprawić.
A już myślałem, że będzie łatwo.
Jak byłem mały, ten feature z tym telefonem udało się bardzo spoko. Patentem i sprawdzanie ludzi, ile mają na koncie.
Do wszystkich oddziałów. Chyba mamy problem z oprogramowaniem.
To było tak fajne. Ale no, fajne na, nie wiem, 10
Wzywamy specjalistę.
Przyjąłem.
minut.
Dalej przeczesujemy teren.
I nie skończyłem tej gry. To można powiedzieć, że nawet nie zacząłem.
Co? Agenci, ktoś przejmuje jeden z naszych podsystemów.
No kurwa. Na razie to próbuję przejąć kontrolę nad padem.
Uruchamiamy protokół Delta.
Rany, już dosłownie wszyscy mają drony.
Oddziały Sable, jak sytuacja?
Ciekawe, czy mają pozwolenie.
Na zewnątrz jest czysto. Teren czysty. Czyli nawaliło oprogramowanie?
To mi się udało, nie? W ogóle nie patrzyłem.
Do wszystkich oddziałów Sable. Istnieje niewielka możliwość, że mamy intruza. Analizujemy dane.
Dalej.
Zachowajcie czujność. Cholera. Kolejny podsystem się wyłącza. Niech ktoś zajrzy na 85. poziom.
Przyjąłem. Ptaszek poleciał.
O kurwa, blisko było, blisko.
Muszę spadać. Hej MJ, jestem trochę zajęty.
No.
Streszczę się. Chyba wiem, gdzie szukać Charlesa Standisha.
No co jest?
Jeśli się z nim spotkam, powinnam go nakłonić do mówienia. Skoro wiedział o Delaney'u, pewnie wie też coś o Michaelsie.
Okej, tylko nie rób niczego ryzykownego.
Może się mylę, nie? Ale powinno mi teraz było, powinno mnie widać, tak szczerze.
Nieźle. Teraz mogę się dostać do gabinetu Normana i poszukać informacji o Morganie Michaelsie i o oddechu diabła.
Dobra.
Na zewnątrz jest czysto. Czy mamy zamykać?
Jeszcze nie. Pan Osborn jest w trakcie ważnej rozmowy. Ale szukajcie dalej. Ktoś na pewno tam jest.
Nie, nikogo tu nie ma poza pająkami.
A. Zajebałem się w akcji trochę. W ogóle jak próbowałem zrobić miniaturkę małpą w galerii sztuki, to Chat GPT mi wypierdalał błąd. To jest niesamowite.
Moment, przełączam na bezpieczną linię. Jestem o krok przed tobą, Wilson. Moi ludzie przetrząsnęli twoje akta.
Że może być źle zinterpretowane.
Jeśli spróbujesz ujawnić naszą umowę, cóż, twoje słowo przeciwko mojemu, a to nie ja siedzę za kratkami.
Zaraz. Norman rozmawia z Wilsonem Fiskiem?
Posąg Nio? O czym ty mówisz?
O Matrixie.
Posąg Nio z domu aukcyjnego. Rozmawiają o teczce, którą znalazła MJ.
Kto ma teczkę?
My ją mamy, ale było w niej za mało danych. To właśnie dlatego dokonuję nieco bezprawnego, ale moralnie uzasadnionego włamania.
Albo ja chciałem wygenerować jeszcze grafikę z tym. Z
GR27.
kobietą. Też mi wypierdalał błąd.
Dr Morgan Michaels jest głównym badaczem, ale lokalizacja laboratorium jest wymazana.
Może być źle zinterpretowane.
Automatycznie sterowany CRISPR. Gdyby to faktycznie działało, mogłoby wyleczyć każdą chorobę genetyczną. Mukowiscydozę, chorobę Huntingtona. Szok.
W ogóle tak a propos mukowiscydozy, to oglądałem ten film w lato. 5 metrów od siebie, coś ten desen, nie? Stand feet apart, jakoś tak.
Ciary.
Po angielsku.
Co? GR27 to oddech diabła. Ma leczyć choroby, ale w obecnej formie jest jak broń biologiczna.
I dosłownie dzień później zachorowałem na 1,5 miesiąca.
Dr Michaels nosi jedyną próbkę zawsze przy sobie. Dlatego Lee chce go dorwać. Znajdziemy Michaelsa, znajdziemy oddech diabła.
Wniosek: nie oglądać jakichś takich źle wróżących filmów, co może się źle stać.
Ty oglądajcie Rockiego i zostaniecie, kurwa, tym bokserem zawodowym. W sumie sprawdziło się.
Hej, co tam?
MJ, posłuchaj. Oddech diabła wcale nie miał być bronią. To lek na zaburzenia genetyczne, ale póki co jest niedopracowany. Zamiast uzdrawiać ciało, rozdziera je. Musimy odnaleźć doktora Michaelsa. Nie wierzę, że Sable zdoła powstrzymać coś tak groźnego.
Mam pewien trop. Charles Standish jest w placówce Sable w Central Parku. Jeśli ktoś wie, gdzie znajduje się Michaels, to właśnie on. Próbuję do niego dotrzeć.
Dotrzeć? Tam jest pełno strażników. Jak chcesz do niego dotrzeć?
Bardzo dyskretnie. Muszę lecieć, partnerze.
Zakraść się do bazy przy Sable. To nie jest dobry pomysł. Lepiej wrócę do Central Parku.
Nie wiem, baterie już jest git.
Pora na drzemkę.
W ogóle na tych padach, znaczy bateriach, które są, kurwa, przestańcie mnie napierdalać, jak próbuję coś powiedzieć. Na tych padach, co, znaczy padach, bateriach, co są action, tych takich tanich bardzo, których jest multum, jest napisane, że nie można do pada użyć. Jestem ciekaw czemu. Nie wiem, może to jest do takich małych rzeczy, jak nie wiem, kurwa, zabawek, a że do padu się zbytnio nie przyda, bo wymagają za dużo energii, nie wiem. Głośno myślę. Ale no, nie jestem jakoś dobry z takich rzeczy, z fizyki. Mimo że jest to bardzo interesujący temat, bo w sumie zagadkowy. Szczególnie ta dylatacja czasu, ale za mały mózg mam trochę na to.
Gdzie jesteś, MJ? Szlak!
Chłop ma takie supermocarz. No będziemy grali babą.
Dotrzeć? Tam jest pełno strażników! Jak chcesz do niego dotrzeć?
Bardzo dyskretnie. Muszę lecieć, partnerze. Standish gdzieś tu jest. Muszę jakoś ominąć strażników.
A ma czerwone oczy, Mary Jane.
Pora sprawdzić, czy przynęty od Pita działają.
Prawdziwa. Imię i nazwisko zobowiązuje.
Ten otwór w ogrodzeniu wygląda obiecująco. Muszę odwrócić uwagę straży.
U, monetka. Wrogowie z zieloną obwódką. Gdzie są wrogowie z zieloną obwódką? A, rozumiem. To jest po prostu patrzenie,
Padł na to, by umieścić płytkę z
jak to zadziała. Chyba w tym, w Hitmanie nie było czegoś takiego, nie? Nie pamiętam.
Muszę iść. Już.
Ale dawno nie grałem.
Zostań tu. Sprawdzę, jak tam nasz gość. Jasne.
Kurwa, ta monetka to jest...
Gość. To pewnie Standish. Musi gdzieś tu być.
Dosłownie wykwalifikowana banda. Banda chuja chyba. Daje się na takie proste rzeczy wykiwać, nie?
A to co? Demony zabijają wszystkich związanych z oddechem diabła. Standish jest w niebezpieczeństwie.
Ale ten chłop w prawym górnym ma oczy.
Powinnam zrobić zdjęcie.
Ty ktoś tu idzie? Nie. Na dole to jest.
Mam to. W drogę. Standish. Wiedziałam. Muszę się dostać do namiotu.
Trochę mi przypomina chłopa z Far Cry'a piątki? To była ta sekta w Ameryce.
Standish jest bezpieczny.
Zablokujcie łączność. Nie chcę żadnych przecieków o Michaelsie ani o oddechu diabła.
Silver Sable. Pablo Sabre.
Szlak! Generator padł.
Nie zajmie go to na długo.
Dobra, wystarczy, że takie coś zrobimy i jeździ.
Jak idzie? Konwój będzie gotowy?
No chujowo wam idzie, nie? Tak szczerze. O kurwa. No tam trochę lepiej by wam szło, gdybyście mnie tam nakryli rzeczywiście.
Odpalcie ten wóz. Miał być na przedmieściach godzinę temu.
Oj, oj, oj.
Przyjąłem, ruszamy.
Wóz zaraz będzie ruszał. Mogę się za nim ukryć.
Tam są... Nie. Rozumiem, dziękuję kierowcy, dziękuję.
Przeczesujemy sektor.
Udało się.
Ja wiem, że się czepiam, nie? No ale ta Mary Jane, no totka może zagrać.
Brawo i Charlie są już gotowi do przeniesienia doktora Michaelsa.
Dodać dwie jednostki.
Ja mogłem po prostu przejść tędy, nie?
Michaels ma jedyną próbkę oddechu diabła.
Tak szczerze, nie musiałem tego robić.
Nie będę odpowiadać za pandemię.
Ale spoko. Monetka. Jakbym zobaczył takie coś, to bym od razu wezwał, czy coś jest nie tak, to jest zbyt nowoczesne, nie?
Chyba coś ważnego.
Mogę kamieniem rzucić jakoś tak mocniej.
Przeczesujemy.
Kryjówki. Jeśli doktor Michaels jest w jednej z nich, Standish może wiedzieć, w której. Namiot Standisha.
Nie wierzę, że Michaels tak sobie nosi od...
Chociaż w sumie a propos farta, to my się damy nakryć w pewnym momencie, nie?
Znowu? Co jest z tymi lampami?
To jest jak koniec filmu jest na początku. Tak w Limitless jest, nie? Znaczy Jestem Bogiem.
Ruszaj.
Nie wiem, czy znaczy, niekoniecznie lubię taki zabieg.
Było blisko.
Ale no.
Dawaj, dawaj.
No spokojnie, kurwa, ty masz... Jesteś przebodźcowana, czy co? No, to chyba zostanie złapana. Spoiler.
Kawunia.
Charles Standish?
Szlak!
Charles! Gdzie jest doktor Morgan Michaels?
Licie przysłał. Prawda?
Nie.
Jeśli chce mnie zabić, powiedz mu, żeby zrobił to sam.
Nie pracuję ani dla demonów, ani dla Sable. Jestem reporterką. I tak jak ty, chcę powstrzymać Lee.
Watson, słyszałem o tobie. Sable nie chce mnie słuchać. Trzyma Michaelsa w Bowery. Jutro w południe mają go przenieść do nowej kryjówki. W ogóle jej nie obchodzi Grand Central.
Grand Central?
Kiedy byłem uwięziony przez demony, słyszałem, jak mówiły, że chcą.
A co takiego, Charles? Czego demony szukają na Grand Central?
Co to?
Charles!
Uuu, to nie był agent Sable.
Co u licha?
Zdecydowanie nie był. Sorry, Charlie. Okej, pora spadać.
Czekaj, on coś wie o...
Dobra, muszę coś zobaczyć. Dobra, jest spoko. Jest spoko. No, Kleopatra.
Chyba zabujałem się odrobinę za daleko. MJ jest na mnie zła.
To jest 21 poziom.
Hej, i jeszcze jedno. Sorry, Charlie? Nokautujesz kolesia, rujnujesz moje dochodzenie i jedyne, co potrafisz powiedzieć, to sorry, Charlie? Potrafisz być poważny?
No typ.
Co? MJ, nie, dałem ciała, ja chciałem rozładować napięcie.
Rozładować napięcie. Właśnie dlatego się rozstaliśmy, wiesz?
Myślałem, że rozstaliśmy się, żebyś mogła się skupić na karierze.
Rozstaliśmy się, bo traktowałeś mnie jak dziecko. MJ, nie rób tego, nie rób tamtego. To zbyt niebezpieczne, MJ. Może i nie mam pajęczych mocy, ale nie jestem ze szkła.
Wkradłaś się do środka bazy pełnej... Wiesz co, możemy zejść teraz z tego tematu, proszę. Dowiedziałaś się czegoś o doktorze Michaelsie?
Dobrze. Michaels jest gdzieś w Bowery. Agenci Sable przenoszą go jutro w południe.
Cudownie. Coś jeszcze? Na moment przed moim wejściem Smoka wspomniał coś o Grand Central.
On... nie... Nieważne. Peter, muszę spadać. Mam deadline.
Jestem ciekaw, kurwa, z czego ona jest w takim razie.
Peter. Po tym wiem, że wciąż się gniewa. Peter.
No, chłop celował do niej z broni, no.
Brawo, superbohaterze.
No bez przesady, nie?
Wkurza mnie to. Może na patrolu o wszystkim zapomnę.
Ulta się o takie rzeczy, że chłop ratuje ją. Potencjalnie to jest ryzykowna sytuacja, jak ktoś celuje do ciebie z broni, nie? To, że nie znał kontekstu, to inna sprawa, no ale no, tak czysto z prawdopodobieństwa to była dobra decyzja.
Mott Street. To mama Miles. Halo?
Nie jest?
Panie Parker? Mówi Rio Morales. Chciałam podziękować za załatwienie Milesowi pracy w domu Feast.
Nie ma za co. I proszę mi mówić Peter. Pan Parker to pewnie byłby ktoś bardziej poukładany niż ja.
Muszę powiedzieć, że miał wątpliwości. W końcu dałam mu wybór. Praca albo terapia. Potrzebuję tego, ale nie chcę się czuć jak ofiara. Nie lubię litości.
Rozumiem, jestem taki sam. Dam znać cioci May i przyjdę, kiedy będzie zaczynał.
Jeszcze raz dziękuję. To wiele dla nas znaczy.
Dobra. Teraz się bujamy, aż nie dostaniemy questa, rozumiem.
Spidermanie, statko się powiększa. Rosa przed chwilą dołączyła do rodzeństwa.
Cieszę się, że pomogłem. Nieźle znasz tych małych koleżków, co?
Całkiem nieźle, choć oczywiście nie tak dobrze jak Sandra.
Sandra?
O, moja żona.
To powiedz Sandrze, że ma piękne ptaszki.
O, jasne.
No.
Tak zrobię, Spidermanie.
Myślałem, że bitka.
Jeszcze raz dziękuję. I miej oczy otwarte, dobra?
O. Cyk. Cyk.
Spidermanie, pomocy!
Misja poboczna, spoko.
10:30, uwaga! Podejrzani atakują pojazd opancerzony. Funkcjonariusze w okolicy Gramercy. Zgłoście się!
Nic pani nie jest?
Jestem Carmen, nic mi nie jest. Chodzi o mojego męża, Rodriga. Dziwnie się zachowuje i zaczął się spotykać z pewną kobietą.
Posłuchaj, nie jestem najlepszym doradcą w sprawach sercowych.
Zajebista misja dla Spidermana.
Nie, to nie tak. Ona ma chyba koneksję z przestępcami. Rodrigo wpadł w tarapaty. Boi się, ale nie chce nic powiedzieć.
Sprawdzę to. Nie wiesz, kiedy ma się z nią spotkać?
Dzisiaj przy centrum odwykowym w Greenwich.
Dobrze, nie martw się, Carmen. Dowiem się, co jest grane. To Rodrigo. Jest zdenerwowany. Ta kobieta nie wygląda na przyjaciółkę.
Wygląda na alternatywkę.
Zrobię zdjęcie i zobaczę, czy Carmen ją rozpoznaje.
Oby to było wszystko.
Oczywiście. Jeśli to zdjęcie wyjdzie, będzie po mnie.
Zły kąt. Muszę złapać go prosto.
Wystarczy, że oddasz mi plan. Bardzo ładnie.
No, tu.
O to chodziło.
Wygląda dobrze. Pamiętaj, piśnij słowo, a upublicznię zdjęcie.
Plany? <laughs> To brzmi poważniej niż myślałem. Lepiej pójdę za tą szantażystką i zobaczę, jak bardzo. Carmen, wysyłam ci zdjęcie. Poznajesz tę kobietę?
Nie, nigdy jej nie widziałam. O czym rozmawiali?
Zdaje się, że go szantażuje. Wspominała coś o planach.
Mąż jest ochroniarzem w kasynie w Atlantic City.
Być może planuje skok, ale muszę mieć więcej dowodów, nim podejmę jakieś kroki.
Daj znać, jak pomóc.
Dobra, zobaczę, dokąd zabierze te plany. Odezwę się.
Ocean Eleven kręcą Brad Pitt z Clooneyem.
Kolejna ofiara?
No.
Czy wspólnik? Muszę zrobić zdjęcie.
Mata.
Nie ma skąd zrobić dobrego zdjęcia temu nowemu. To wygląda jak spód wiaduktu.
Okej.
Pewnie. Zdjęcie natychmiast przywołało go do porządku.
Idealne ujęcie.
Okay.
Ile osób w tym bierze udział? Muszę go śledzić.
On ucieka? Czemu? To, że wystrzeliłem tam pajęczy, nie znaczy, że musisz uciekać, ziomek. O, do metra. Można zejść?
Gdzie on wysiada? Spróbuję się podłączyć do systemu metra, żeby...
Nie można. A za $5, wiesz?
Carmen, szantażystka spotkała się pod wiaduktem z jakimś facetem. Zdaje się, że on zna twojego męża. Przesyłam ci zdjęcie.
To Deshaun, przyjaciel Rodriga z koledżu.
Deschamps?
Trafił do więzienia za rabunek.
Dobrze usłyszałem?
Plany kasyna i kryminalna przeszłość. Nie najlepsze połączenie. Muszę się dowiedzieć, kto jeszcze w tym siedzi.
Jeśli chcą okraść kasyno, potrzebny im będzie kierowca i spec od sejfów. Oglądam sporo filmów akcji.
Na to wygląda. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
Myślałem, że się uda może. Dobra.
Koniec trasy. Pójdę do wyjścia z metra i tam na niego zaczekam.
Deshaun. Podobna wymowa.
Idzie do tamtego biurowca.
Kusi. Kusi, ale nie, bo przerwał misję pewnie. Mam iść za nim? Czy na dach lecieć na dach? To jest trochę creepy, tak szczerze, w Spider-Manie.
Mam plany, szefie.
Tak, przejrzyj harmonogram.
Kurwa.
Zaznaczyłem naszych na tablicy. Oznacz ich na mapie.
Roman ma być kierowcą? To przecież jeszcze dzieciak.
Zjedz jak mojego brata. Możemy mu zaufać. Poza tym pojechał już po kogoś od sejfu.
A jeszcze to. Dobra, trochę.
Dobra, Roman jest gotowy. Już późno. Lecimy.
Ruszają.
Nie przydasz się bardziej gdzieś indziej, Spidermanie?
Czemu oni tak kurwa podejrzanie szybko wszystko robią? Ty, co jest z tym samochodem?
Mam wystarczające dowody. Teraz muszę tylko zatrzymać samochód.
Materni go dotknął, czy co? I co to kurwa było?
Nie mogę ich stracić z oczu. O nie, uciekli mi.
A to kałuża było. Nie no. Chciałem zobaczyć kałużę, bo to wyglądało dosyć jak jakiś dolar, czy coś ten deseń. No ale wygląda.
Mam wystarczające dowody. Teraz muszę tylko zatrzymać samochód.
Co do diabła? Spiderman!
Czas na wysiadkę.
Zestrzel go!
Cyk. Jak chuj to przeżył.
Thanks, big guy. You're okay in my book.
A to zajebiście, ziomek. Koniec?
Uwielbiam, kiedy plan się sypie. Hej, Carmen. Wycieczka kumpla twojego męża i jego ekipy do pięknego Atlantic City została odwołana.
Dziękuję. Rozmawiałam z Rodrigiem. Na zdjęciu z nocy, kiedy Deshaun dokonał napadu, widać go za kierownicą, ale Rodrigo o nim nie wiedział. Podwoził po prostu kumpla.
Mam znajomą w policji. Pomoże mu. Zwłaszcza jeśli zgodzi się zeznawać w sprawie szantażu.
Zgodzi się. Albo udowodnię mu, że powinien się bać mnie, a nie Deshauna. Dzięki, Spidermanie.
Dobra. No, nawet dużo expa.